Cześć, witajcie, tu Fafik Trolowski, to kolejny odcinek na moim kanale z gry Plants versus. Zombies Battle for Neighborville i w dzisiejszym odcinku zagramy sobie cytrynem oraz zrobimy kolejną misję, kolejne zadanie. No i tak, e, jeśli chodzi najpierw o umiejętności cytryna, to jak widzicie, są one takie same jak w Plants versus. Zombies e, Garden Warfare dwa, oprócz tego, że cytryn e, teraz strzela jakby z karabinku, a nie z laseru, e, przez co musi przeładowywać, oraz jak dacie prawy przycisk myszy, to on automatycznie już sobie wyjmuje tarczę zamiast umiejętność, a zamiast tej tarczy tego umiejętnością jest właśnie laser, który miał cały czas w dwójce, więc to taka drobna zmiana. Możecie pisać w komentarzu, czy według was na lepsze, czy na gorsze. No a my już możemy przejść sobie tutaj do wyzwania. Otwórzmy sobie mapę. I idziemy tutaj. Siekacz umysłów. E, tutaj będziemy musieli pokonać, o właśnie tego bossa, e, do którego zbieraliśmy te wszystkie wdzianka dla kosiarki. Jakby pokonywaliśmy tych pobocznych bossów, to teraz będzie ten główny. To jeszcze mamy chyba jakąś poboczną misję, ale tym możemy się zająć później, jak już wykonamy te główne. Okej, tak, to było w tych kanałach, o ile się nie mylę. Bo to był ten ochroniarz i wszystko. Tak, ale najpierw musimy pójść jeszcze tam za strzałką do siekacza umysłów, czyli do tej kosiarki jakby, okej. Okay. E, tylko... A i znowu sobie przypadkowo włączyłem umiejętność, ale dobra. Okej. Czyli my teraz nim jeździmy. Ten siekacz umysłów działa jak marzenie. Jak marzenie o wybuchach, jej. Okej. I my musimy teraz z tym, tak, oczyścić drogę z tego ochroniarza. Bramko... Bramko robota oślepiła fajność. Okej. Teraz ja, że tak powiem, tam y, wybuchła ta kosiarka. I teraz pokonaj Old Schoola, by zatrzymać disco pułapki. Okej. Czy już możemy otworzyć jakby tę bramę? Okej. Dobra, udaj się do ekskluzywnego klubu Old Schoola, czyli jakby tego głównego bossa, to jest Old School. A, okej. Czy Old School przyjmuje zlecenia? Może zagrać siebie w roli ofiary, hehe. Okej, tu mamy windę. O, jedziemy w górę. Okej.
Okej. Tu jesteśmy jakby w tym klubie już. I to jest old school, o ile się nie mylę. Tak. Dobra. Tu mamy jego życie. Strzela tymi rakietami. Musimy je rozwalać, żeby w nas nie trafiły. Dobra, przeładuję. W sumie mamy też tą tarczę jakby. Okej. Tutaj wysyła te płyty. Dobra, spróbujmy tym raz laserem. On zadaje trochę więcej obrażeń. Okej, na razie nam dużo nie robią te płyty. Dużo nie zadają. O, ale tych rakiet się trochę bardziej boję już. Dobra. Okej. On jakby teraz się zamknął w tej kuli i nie możemy mu zadawać obrażeń. Więc po prostu chyba musimy go unikać, tak mi się wydaje. Chociaż sam nie wiem, mamy mało życia. Przydałoby się odnowić trochę. O dobra, ała. Okej, on ma podobną umiejętność co Cytryn, bo też może robić taką szarżę, tylko ona jest u niego wolniejsza. Ale wydaje mi się, że chyba musimy mu zdjąć tą ochronę, bo jakby to unikanie nic tutaj nie daje. Ała, dobra, spróbujmy. Ała, nie, mam mało H P, tak bardzo. Szybko chronimy się w kule. Okej. Jeszcze sobie poczekam, aż się trochę życia odnowi i wtedy spróbuję poatakować. Dobra, tego musimy uniknąć. Okej. Mamy dwieście życia już, czyli max. Dobra, ale nie chciałem w niego wjeżdżać. Dobra, uniknijmy tego.
I tak na razie to strzelanie mało daje. W sumie to nic. Z tymi głośnikami też nie mogę nic zrobić. Okej. Na razie tak. Aha, wykorzystaj szarżę Oldskulla przeciwko niemu. Tylko jak to ma zadziałać? Czekajcie. Dobra, spróbujmy może. Jak on będzie szarżował teraz, dobra. Może dajmy się zaszarżować. No, tak średnio trochę. Kurczę. Zniszczenie głośników. Okej, czyli może on musi uderzyć te, te głośniki. Dobra, już ogarniam, bo my nie możemy chyba z nimi za bardzo nic zrobić, tak? Ale dobra, dobra. Okej. Dobra, i teraz niech on walnie w głośnik ten. Aj, nie trafił. Kurde. Dobra, stójmy cały czas przy tym głośniku. Dobra. Niech on teraz walnie w to. Tak. O, rzeczywiście, zgubił rytm. Tak, i teraz on ma tam z tyłu takie coś, takie jakby przyciski, możemy go teraz atakować, okej. Ogarniam, o co chodzi. I teraz on wraca tam na swoje miejsce. Coś tu wytwarza. Ała, rakiety. To są chyba tarcze, czy coś takiego, tak. Dobra, już jedna czwarta życia mu zeszła. Kurde, jeszcze te małe zombiaki. Okej, teraz rakiety idą. Więc musimy uważać. I dobra, i teraz musimy się nakierować na głośnik. No, może na ten, okej. Okej, tylko uniknijmy tych fal takich. Dobra.
Na razie cały czas skaczę, okej. O dobra. Teraz zrobił tu takie jakby skrzydła i chyba nie możemy w nie wejść, przynajmniej tak mi się wydaje. Albo nie, dobra, możemy je zniszczyć chyba, tak, dobra. Rozumiem. Tylko to dużo H P nam ogólnie odejmuje. O nie. Ała. To tak bardzo. Muszę się trochę odnowić i zaraz się tym zajmiemy. Dobra, nie, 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 nie. E, tu musimy uniknąć trochę tam bliżej. A nie, bo nie mam tu przebite, okej. Okay. E, okej. Poatakujmy go trochę. Au. Zrobię sobie tutaj takie przejście, że tak powiem. Ała. Tu mamy największe. Przydałoby się jeszcze tu zrobić większe. Tego się nie da niszczyć, jedynie te kolorowe, dobra. A, on sobie odnawia. Najgorzej trochę. O. Mamy mało życia. Poczekajmy, aż nam się odnowi może do maksa. Okej. A jakbyśmy dali tutaj tą tarczę, to też nam zada. Okej. Dobra, poatakujmy go trochę. Przeładujmy i tutaj wejdźmy tak. Au, au, au. O nie, zła umiejętność. O nie. Teraz mamy mega mało życia. Dobra, zaczekajmy, aż nam się odnowi. O nie. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Dobra, weźmy szybko to. Okej. Okej. Nie jest najgorzej, już mu prawie połowę życia zdjąłem. Dobra, zróbmy teraz tak. Żeby się przez to przebić. Przez to niestety musi się tak przebić, to sobie... Ała, mało amunicji miałem. To sobie rozwalę, okej. Trochę go poatakuję. Dobra.
Spróbujmy tym teraz. Mamy pełne życie, więc no. Okej. Teraz już ma połowę życia, więc to sobie zdjął i teraz szybko w głośnik, najlepiej. Okej. Okej. Dobra, i teraz w to, tylko okej. Dobra. Już możemy go atakować. Ała. Dobra, dajmy sobie laser. Rakiety, dobra, znowu. I te piły, znaczy płyty. <laughs> Tylko mi się kojarzy z takimi piłami jakby. Jeszcze ma tam działa w ogóle. Nie, czy on czymś... Nie, dobra, bo on sobie wytworzył tych zombiaków, którzy do mnie strzelają. Chociaż nie, on też ma działa, tak jakby reflektory, dobra. Tu jeszcze są. O, tako. Małe zombiaki. Okej, mam mało życia. Co się dzieje w ogóle? A. Kurde. Nie może mnie trafić ten mały ząbek, bo mi się życie nie będzie odnawiać. Dobra. Ukryjmy się za tym, może to wykorzystajmy. Tych płyt chyba się nie da rozwalić, okej. Dobra. Laser. Rakiety już tutaj lecą, widzę, spokojnie. Okej. Teraz mu zostanie jedna czwarta życia. I wtedy pewnie się zamieni znowu w tą disco kulę. Dobra. Pokonajmy jeszcze te małe zombiaki, bo one będą nam przeszkadzać. Dobra. Tak, już mało bardzo życia. Okej, tylko dostajemy płytami. O nie. O nie, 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 mało życia mam. A on cały czas je wyrzuca. Je. Szybko, tak żeby się nie dać trafić, a żeby życie się zregenerowało. O nie, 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 nie. Nie. Teraz jesteśmy trochę w bardzo słabej nawet sytuacji, bym powiedział. O nie. Na pewno się nie da zniszczyć tych płyt.
O nie, nie da się. O nie. dziesięć H P mam. Dobra, teraz będzie się nam odnawiać, tylko nie możemy się dać tu trafić. Okej, okej, dobra. Udało się jakoś z tego wyjść. Już połowa życia się odnowiła. Więc nie jest źle. Jeszcze dobrze, jakby się więcej trochę odnowiło. Już go postaram się trochę atakować. A dobra, mogę się tarczą chyba... E, zaraz spróbuję tarczą się obronić. Bo może się będzie dało. A dobra, już się zamienił w kulę. Jest gotowy do dupnięcia. Dobra, teraz skacz cytryn. Okej. Okej. Ała. Tutaj sobie trochę uciekniemy. Dobra. Okej. Możemy go atakować. Tylko z dołu wytworzył sobie te takie skrzydła jakby. Ała. Poniszczmy to. O. Dobra. Szybko laser. Bo już naprawdę resztka pozostała życia. Tutaj przejdę tak. Ładnie się życie odnawia mi. Okej. Już naprawdę resztka. I... Dobra. Jeden strzał. Udało się. Pokonaliśmy Old Schoola. Wypadają tu z niego monety. Pozbieramy sobie. I... O, osiągnięcie i listkowy kadet, uniwersalne nakrycie głowy i poziom drugi na cytrynie. Fajnie, fajnie. Fajne rzeczy zgarnęliśmy. dwadzieścia pięć tysięcy monet. Okej. Old School pokonany, zadanie wykonane. Na początku trochę mi długo zajęło myślenie nad tym, jak go pokonać, ale jak widzicie, ostatecznie się udało, także naprawdę fajnie. I teraz jeszcze zobaczymy, co teraz się stanie.
Zaraz eksploduje iskierkami i motylami z czystej radości. Widok Oldschoola tańczącego taniec przegraniec grzeje mi serduszko, hi hi hi. Dzięki tobie mózgi mieszkańców Neighborville znów są jako tako bezpieczne. Zasługujesz na medal i deser lodowy i książeczkę z kuponami na darmowe przytulaski. Jestem dumna, że w naszych szeregach jest takie gromiące zombie ciasteczko. Słodziutkie wyrazy szacunku. Okej. E, sprawdźmy, czy mamy jeszcze od Major Słodziak jakieś wyzwanie. Okej. Pokrywani ludzie uważają, że jesteś miłą, odważną, zabawną i mądrą rośliną oraz świetnie wysadzasz rzeczy. Aha, na razie chyba nic tutaj takiego nie mamy. Wydaje mi się, że będziemy mieli jeszcze zadania od tych tutaj innych osób, takich jak sierżant Obierka. Okej, e, ale ja bym sobie w tym czasie jeszcze... E, pójdziemy sobie do głównej bazy jakby i zobaczymy, czy możemy otworzyć jakieś paczki z naklejkami, czy coś takiego. Okej, tylko zrobimy sobie chyba, o tak, wróć do szałowego parku. E, tak. Okej. Dobra, zaczekamy tu chwilę. Dobra. Jesteśmy. Tylko coś nam się, jak widzicie... O, dobra, już wszystko działa. E, Okej, pójdźmy sobie może najpierw zobaczyć tutaj do Ruxa. Tu możemy kupić, jak widzicie, rzeczy za gwiazdki. Gwiazdki kosztują prawdziwe pieniądze, ale wydaje mi się, że da się też je zdobyć przez bitwy. Nie wiem, jak widzicie, dawno nie grałem. Tu mamy prezenty, okej. Dobra. Mm. Mamy cztery żarówki, dobra. To teraz możemy odblokować sobie Gwiazdy szał, emotka, okej. E, jak widzicie, czekajcie, następna strona, to jest tak. Jak widzicie, to jest coś w stylu karnetu bojowego, takiego jak Fortnite i tu na końcu odblokowujemy te najlepsze rzeczy.
To się kończy za dwa tygodnie. Zobaczymy. Ja jeszcze oczywiście będę grał e, poza odcinkami, także może się nam coś uda tutaj zrobić. Aha, i tak, tu mamy nagrody. Okej, kup kulkę. Mamy dwieście tysięcy, więc możemy kupić sobie jedną. Okej, gesty. Podglądanko, fajnie, rzadkie. Może jeszcze kupimy, powiedzmy, dwie. O, nocna posypka, epickie się udało. Siedmiowarstwowy, tam chyba strój, zaraz zobaczymy. I jeszcze jedna. O, błazeńskie wypustki, element zestawu pobłażliwego błazna. Dobra. E, chodźmy sobie tutaj, że tak powiem, do przebieralni. To jest chyba tutaj. Tak. Okej. Dajmy sobie Kung Fungusa i dobra, personalizuj. Nakrycia głowy. Tak, to jest to, to jest to, co zdobyliśmy za questa, to jest to, co teraz tutaj nam się udało wylosować. Tak, to jest cały strój już, także naprawdę fajnie. Tak. Dobra. Mm, weźmy go sobie. No, jak widzicie, jesteśmy teraz takim tortem. Okej, już trwa odcinek dwadzieścia trzy minuty. Jak widzicie, zabiliśmy tutaj Old School'a, czyli głównego bossa w centrum miasta. Może jeszcze coś tam będzie się dało zrobić takiego. No i co? To już by było na tyle. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Kolejne odcinki będą już w następnym tygodniu. Mm, od poniedziałku mi się wydaje. Także ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pa!